Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotowałem przepyszną pizzę, ale nie taką z Neapolu, tylko prosto z Nowego Jorku, bo jest to New York Style Pizza z dodatkiem salami, pepperoni, a jak salami, to Bell. Za chwilę Wam pokażę, jak krok po kroku przygotujecie taką pizzę w domu. Zapraszam na przepis. Przygotowanie pizzy zaczynam od ciasta. Do dzieży miksera wlewam zimną wodę. Następnie dodaję świeże drożdże. Nie za dużo, nie za dużo. Później cukier, sól. Teraz dodaję mąkę. Jest to mąka włoska typu zero zero o wyższej zawartości białka. I moi drodzy, tak naprawdę te składniki musimy teraz wszystkie ze sobą wymieszać. Mieszamy delikatnie, dajmy temu czas. Kiedy wszystkie składniki połączyły się ze sobą i ciasto wygląda w ten sposób, wlewam oliwę, zamykam i wyrabiam przez około cztery minuty. O tak. I spokojnie, zaczynam spokojnie, a później podkręcam troszeczkę. Ciasto jest już gotowe. Pięknie odchodzi od dzieży miksera. I teraz tak, pozbywamy się miksera i wracam do ciasta. Tak przygotowane ciasto jest już pięknie wyrobione. Spójrzcie. Hop. Zobaczcie, jak ono odchodzi. Rewelacja. Przekładam, robię sobie taką kulkę z tego ciasta. Przekładam do miski. Miskę przykrywam szczelnie, żeby tutaj żadne powietrze mi nie przychodziło. I teraz tak, tak przygotowane ciasto muszę odstawić na godzinę w temperaturze pokojowej, a następnie do lodówki wkładam to ciasto na minimum dwadzieścia cztery godziny. Niech ono sobie odpocznie, a my widzimy się za dwadzieścia pięć godzin, bo godzinę będzie musiało dojrzewać w temperaturze pokojowej. Moi drodzy, ciasto jest już praktycznie gotowe. Pięknie fermentowało mi przez te dwadzieścia cztery godziny, urosło. I moi drodzy, teraz co musimy zrobić? Musimy sobie zważyć to ciasto, zobaczyć, ile tego mamy. Więc bierzemy trochę mąki, hop. Musimy je odgazować na samym początku. Piękne ma już, o, piękny zapach fermentacyjny unosi się tutaj w całej kuchni. Moi drodzy, wyciągamy z miski całe ciasto. Odgazujmy to ciasto. Bierzemy wagę i musimy sobie podzielić na równe części. I to wszystko zależy od tego, jak dużą pizzę chcecie mieć, ale zazwyczaj takie ciasto na taką, na tak standardowo dzieli się na trzy kulki, ale możemy też podzielić na dwie. Zobaczymy, ile tego mamy.
I jaką dużą pizzę chcemy. Oczywiście gdybyśmy robili dużą, dużą w piekarniku, no to bym podzielił na dwie, tak mi się wydaje. Ale że ja będę robił troszeczkę mniejsze te pizze, to podzielę na trzy. Więc moi drodzy, mamy tutaj gramów ile? osiemset dwanaście. To podzielmy na trzy to ciasto. Na kulki około dwieście siedemdziesiąt gramów. Zobaczymy, czy mi się uda. No, wydaje mi się, że tyle. Zobaczmy. dwieście siedemdziesiąt jeden, idealnie. I co robimy z taką kulką? Ja sobie ją zawijam. Hop. Na początku. W ten oto właśnie sposób. Tak ściągając ciasto do środka pod sam spód. I widzicie, powstaje piękna kulka, którą wykładamy tutaj. Hop. I ona dalej będzie musiała fermentować. To samo robimy z pozostałym ciastem. Dzielimy, formujemy, fermentujemy. Tak przygotowane kuleczki pięknie wyglądają, prezentują się fantastycznie, ale to jeszcze nie koniec. Musimy je zostawić do wyrośnięcia. I to wszystko zależy od temperatury, jaka panuje w waszym domu, pomieszczeniu, w którym one będą wyrastać. Ja bym się tam z nimi nie śpieszył, więc zostawiam je na około godzinę. One muszą podwoić swoją objętość i wtedy, moi drodzy, będziemy przygotowywać New York Style Pizza. Bo powtarzam po raz kolejny, robimy dzisiaj pizzę nie włoską, ale z Nowego Jorku, a to jest różnica. Odstawiamy i czekamy, a w międzyczasie przygotujemy sos. Przejdźmy teraz do sosu. Do rondelka wlewam oliwę i następnie podsmażam czosnek. Ważne jest, żeby czosnek oddał cały ten aromat, więc spokojnie on może się na tej zimnej oliwie tutaj przesmażać. Pomalutku, delikatnie. Gdy temperatura wzrośnie, dodamy pokrojoną cebulkę. I teraz dodaję cebulę do tego i wiem, że Włosi nie łączą cebuli z czosnkiem, ale to też nie jest włoski przepis. To jest przepis amerykański z Nowego Jorku. Ja tylko przypominam. No i przesmażamy do momentu, aż cebulka będzie miękka. Moi drodzy, cebulka jest podsmażona na złoto. I teraz tak, doprawiamy sobie to solą, doprawiamy sobie to cukrem i po raz kolejny powtarzam, ja wiem, że to nie jest, yy, że Włosi nie dodają cukru do pomidorów, ale to nie jest włoska pizza, tylko amerykańska. I tutaj mam pomidory, pomidory z puszki. Tak. Na początku dodaję ten, yy, tą wodnistą część, żeby to wszystko jeszcze delikatnie się tutaj poddusiło, a następnie biorę te całe pomidory w pusz- z puszki i miażdżę je. O tak, w ten oto właśnie sposób, dodając je do sosu.
I całość gotuję. Pomalutku, delikatnie. Niech sobie to tutaj wszystko zaprzyjaźni się ze sobą. Sos pomidorowy już się zredukował. Oczywiście możecie sobie zmielić, jeżeli chcecie taki sos. Ja jednak wolę, jak on jest taki w kawałkach, więc taki też zostanie. Na samym końcu dodaję oregano, całość mieszam. No i co? Sos jest gotowy, ciasto gotowe, nic tylko rozciągać i piec pizzę New York style. Moi drodzy, przyszedł czas na zrobienie tej pizzy. Spójrzcie, ciasto pięknie wyrosło. Delikatnie podsypuję sobie semoliną. Cyk, muszę je rozdzielić i wyciągnąć, tak żeby się temu nic nie stało. Tak przygotowaną kulkę wyciągam na semolinę i mogę rozciągać pizzę. Teraz tak, jak to zacząć? Hop, w ten oto właśnie sposób. Nie dotykamy rogów. Trochę za dużo tej semoliny, ale damy sobie radę tutaj. Tu sobie zostawimy. I teraz tak, nie dotykamy rogów. W sensie je tylko delikatnie rozciągamy. Spójrzcie, jakie to ciasto jest pulchniutkie. Oj tak. Będzie przepyszne. A następnie rozciągamy delikatnie, delikatnie, delikatnie. Hop. Jeżeli nam się lepi do rąk, znowu podsypujemy semoliną i znowu rozciągamy w ten oto właśnie sposób. Spójrzcie. Hop, jakie ono jest puszyste. Widzę, że ciasto jest już dobrze rozciągnięte. Na sam dół sos, ten, który przygotowaliśmy. Następnie ser, mozzarella, koniecznie dużo. O tak, bardzo dużo. Im więcej, tym lepiej. Na to chili, bo robimy ostrą pizzę pepperoni. I pamiętajcie, salami, dobrej jakości salami. Jak salami, to Bell, bo robimy ostrą pizzę pepperoni. Moi drodzy, mm, wystarczy kilka plasterków ułożyć na pizzy i w piecu już się z- zrobi cała magia. I co? Pamiętajcie, pieczemy w piekarniku nagrzanym do temperatury trzystu stopni, najlepiej na kamieniu. Jak długo? Przez około pięć minut. Myślę, że powinno być ok. Wkładamy. To musi być takie szybkie, zdecydowane wejście pizzy pepperoni do naszego pieca. Więc wkładamy. Hop. I czekamy.
Jest i ona! Pizza New York Style Pepperoni. Moi drodzy, spójrzcie tylko na nią, jak ona wygląda. Mm, ja już nie mogę się doczekać, kiedy jej spróbuję. Podzielmy sobie ją na kawałki. O, wygląda tak jak w amerykańskich filmach. Tylko tam te kawałki są o wiele większe. Ale przepyszne ciasto, chrupiące. Mm. No, ja nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję. Mm. Mm. Ta pizza po prostu jest przepyszna. Chrupiące, długo dojrzewające ciasto, do tego pikantność z chili, no i oczywiście salami pepperoni. No i ten fantastyczny sos. Taką pizzę mógłbym jeść codziennie, ale pewnie bym wyglądał zupełnie inaczej. Przygotujcie sobie taką pizzę w domu, dodajcie swoich ulubionych składników i dajcie mi znać, jak Wam wyszła. Do zobaczenia. Mmm.